Dzień dobry kochani, Paulita znowu w kuchni wita. Jak miło Was widzieć. Fajnie, że ze mną jesteście. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie te wszystkie komentarze i ciągle czekam na zdjęcia. Pamiętajcie, wysyłajcie mi zdjęcia, bo zrobię coś fajnego. Jak oglądacie moje filmiki? Mogą być to same rączki, same nóżki, przy kubeczku kawy. Nie muszą być Wasze twarze, żeby jeżeli nie chcecie, a jeżeli chcecie, no to super będzie, tak? Także wysyłajcie na maila, czy na messengerach, czy jak mnie znajdziecie na WhatsAppie, numer macie podany, także możecie wysyłać. Ja chcę zrobić z tego coś fajnego dla Was, taką pamiątkę, taki, to jest tak naprawdę taki sukces też dla mnie, tak? Rośniemy w sile, zobaczcie, ile mam już subskrypcji, ile Was już mnie ogląda. No i oczywiście cały czas zapraszam, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, powiadamiajcie swoich znajomych, że jest taki kanał i niech gotują razem z nami. Bo tworzymy taką jedną wielką gotującą rodzinę, gotującą, jedzącą, degustacji, <laughs> a widzicie, już się zakręciłam. Dobra, nieważne, próbującą różne potrawy. I dzisiaj będzie oczywiście następna potrawa. Tym razem z Cookidoo, bo już Wam mieszam raz z Cookidoo, raz swoje, raz takie, więc to będzie z Cookidoo. To nie jest jakaś z nowej kolekcji, więc część już na pewno z Was to zna, część przerabiała. Piszcie, co tam dobrego robicie, jak to zmieniacie, żeby było lepsze. I to będzie makaron z kurczakiem i suszonymi pomidorami. Słuchajcie, to jest naprawdę, naprawdę fajne danie. Stopień trudności łatwy. Czas przygotowania 10 minut, nasz całkowity 30, także obiad 30 minut macie tak. No i tu wychodzą 4 porcje. Słuchajcie, deseczkę przygotowałam samych pyszności, cebulka, czosneczek, papryczka. Lecimy, lecimy z gotowaniem. No, patrzcie, bunt. I zaczynamy jak zwykle od cebuli. Do naczynia wrzucamy 70 gramów cebuli pokrojonej na pół. Ja tu mam zapewne więcej, więc muszę... No, dorzucę jeszcze, cebulka jest zdrowa. 72, dwa ząbki czosnku poleciały, jedną gałązkę natki. Moja natka już pomału odchodzi, więc dam trochę więcej tych listków. No i bazylia. Bazylia podobno kształtem przypomina serduszko. Tak jak się przypatrzeć, to faktycznie tak. I tu mamy też jedną gałązkę, ale tylko same listki, bez gałązki. Przepięknie pachnie.
Dobra. Do tego dajemy 1/4 połowę papryczki świeżej chili. Tu oczywiście bez pestek, tak? Lecimy. 100 gramów suszonych pomidorów. Ja mam tu, nie wyjęłam ich celowo, nie, bo my mamy bez tej zalewy. No widzicie, same wskakują do Thermomixa. Bo tu mamy 100 gramów. Troszeczkę zostaje i jak potem ja już wyleję tą zalewę, no to one się wysuszą, a tak zostaną. O. No jeszcze jeden, chciałam powiedzieć grzybek. Tak trochę przypominają grzybki. O, idealnie. Ale pięknie to wygląda. Ajajaj, aż Wam pokażę. Muszę Wam pokazać, jak to pięknie wygląda w tym moim naczyniu. O, zobaczcie. No przepięknie. Te pomidorki, ta papryczka. O, widzicie? No i lecimy. Dobra, lecimy z tym filmikiem, z tymi pomidorami. Coś tu mi się uruchomiło, jest ok. Masło. Do tego dajemy 30 gramów masła pokrojonego na kawałki. Zakładamy miarkę z pokrywą. I co? 7 obroty, 7, 5 sekund dosłownie. Już ta część się nam tutaj zmiksowała, rozdrobniła, zmieliła, jak zwał, tak zwał. O, no nie wygląda to fajnie, powiem Wam, tak apetycznie nie wygląda, jak było wrzucone w całości, ale to danie jest pyszne. Co tam jeszcze robicie z makaronem? Powiedzcie. Czy gotujecie w ogóle makaron w Thermomixie? Bo ja też już słyszałam różne opinie. No i znowu zakładamy miarkę z pokrywą 3 minuty, 100 stopni, obroty 1. Czyli ja sobie tu już przygotuję kurczaka, mam, jeszcze mi brakuje makaron i przyprawy. No i się widzimy za chwilę. I lecimy dalej z tym naszym makaronem i z kurczakiem. Słuchajcie, zapach jest przecudowny, wygląd niekoniecznie kuszący. Taki <laughs> troszeczkę wręcz bym rzekła odpychający, ale zapach po prostu, ja już ślinotoku dostaję. Słuchajcie, wlewamy teraz, żeby nie było gadania, wlewamy 350 gramów wody. No, muszę się tutaj... O, 370 jest idealnie jak na moje ręce. 50, nie 50, 500 gramów fileta pokrojonego, bez skórki, pokrojonego na 2-3 centymetrowe kawałki.
I lecimy dalej. 250 śmietany minimum 30%. I ja tutaj mam 200 tylko śmietany. I wyjątkowo tutaj dam tą 30, dlatego że nie wiem nawet skąd ona się wzięła w mojej lodówce. Ja zazwyczaj 30 to nie daję. Unikam tego jak mogę. No i teraz mamy białego wina. Nie daję białego wina, aczkolwiek wiem, że to jest smak. Dolewam po prostu 80 gramów wody. Możecie dodać bulionu. Możecie oczywiście dodać wina. Możecie co tam dodać? No, co tam chcecie. Łyżeczkę koncentratu. Widzicie? Możecie dodać na przykład dwie łyżeczki koncentratu, czy tam półtorej. O, sam leci na monitor koncentrat. O, dobra. No. Leciał, leciał, a teraz nie chcę. I co dalej? No, dzisiaj się wszystko buntuje. Zakładamy miarkę z pokrywą. I słuchajcie, 10 minut, 100 stopni, obroty kopystkowe, czyli takie delikatne, delikatne. No i tak naprawdę niewiele kroków nam zostało, bo jeszcze tylko dorzucimy sobie makaron, podgotujemy i wcinamy. Ja już tu pomału szykuję, sprzątam i obiadek będzie super gotowy, szybki. O, ja już sprzątam też kuchnię sobie, pranie wstawiam. Słuchajcie, no nie ma co stać przy tym naczyniu 10 minut, chyba że lubicie ten dźwięk, lubicie tam sobie zerknąć. Ja sobie lubię wstawić pranie w międzyczasie, ogarnąć psa, nie wiem, odkurzacz, uruchomić i w ogóle. Pa! No i tak naprawdę zostało nam niewiele kroków, bo teraz sypniemy sobie ten nasz makaronik typu penne. Co wam tam pokazać? No nie mam co wam tu pokazać. Ach, taki sosik się zrobił za bardzo i tak wam nie pokażę, bo nie mam jak tego przechylić. Są kawałki mięsa. Na pewno tego nie widzicie. O, <laughs> dobra, nie pokażę wam, no chciałabym, ale jest tego za dużo. Więc tak, kawałki mięsa są. Tarujemy, wsypujemy 250 gramów makaronu suchego typu penne. Muszę się tu skupić porządnie, bo jak sypnę, to będzie... Czekajcie. Jeszcze tylko troszkę. Jest! Pięknie! 254. Ja sobie zamieszam kopystką, żeby to tak równomiernie... Ale już to jest takie piękne, tak wygląda fajnie. Dobra, jeszcze tylko 10 minut i gotowe. Więc słuchajcie, tak jak mówię, lecimy dalej. Zakładamy miarkę z pokrywą. No i tutaj mamy czas. Teraz tak, czas musi się zgadzać z czasem na z opakowania z makaronu. Tutaj na tym makaronie akurat jest Gotować między 8 a 10 minut, ciągle mieszając. Mieszanie mam z głowy, bo mam sprzęcior taki, który sobie tam miesza. Ustawiam tylko czas, ustawię no dzieje się 9 minut, 9:30. Temperatura 100 stopni i tu znowu mamy obroty kopystkowe. I tu właśnie jest tak, gotowanie zgodnie z czasem podanym na opakowaniu, bo nieraz gotujecie makaron i mówicie, że jest twardy. Pamiętajcie, zarówno ryż, makaron, kasza, każda odmiana ma swój czas gotowania. Niektóre się gotują 2-3 minuty, niektóre 10, ryż 20, 25, kasza różnie, różniście, więc musicie sprawdzać taki czas podany przez producenta. Mój będzie za 9 minut, będę miała już obiadek, także już tu wszystko sobie przygotowuję do stolika, zwołam dzieci, żeby sztuce przygotowały talerzyki, próba i jemy. I nasze danie makaron z kurczakiem i suszonymi pomidorami gotowe. Zaglądam, co tu się dzieje. Powiem Wam, że jeżeli tak jak wygląda, to tak i tak smakuje, to będzie przepyszne. Na pewno jest mega gorące, to już wiem. I muszę uważać, żeby się nie poparzyć. Zobaczcie, jak to danie wygląda. Jest makaron, jest kurczak, kawałeczki pomidora. O, widelca mi zabrali. Jeny, jeny. Był i już nie ma. Dobra, teraz próba. Czy makaron jest miękki? Jak wbijam widelec, to tak. Tylko jest mega gorący. Ja już nieraz się poparzyłam przy tych filmikach. Jest miękki, ale mega gorący. Kurczak rozpłata się w ustach. Powiem Wam, naprawdę danie super. Jeszcze próba raz, <laughs> bo już nie mogę. No to już Wam mówię. Danie godne polecenia, godne zrobienia, ale brakuje mi tu soli, przypraw, bo tak naprawdę ja wiem, że daliśmy tu czosnek, cebulę, bazylię, pietruszkę i te pomidory, ale takiej na przykład brakuje mi troszeczkę soli. Aczkolwiek jeżeli możecie, nie dawajcie, starajcie się unikać. Ale na przykład brakuje troszeczkę papryczki takiej na podkreślenie. Wiem, że to ta chili jest, ale takiego nawet dla kolorku, takiej słodkiej. No i pieprzu bym troszkę dodała. Ale ogólnie danie jest na piątkę. Godne polecenia, dosyć dużo tego wyszło. Makaron jest dosyć syty, do tego mięsko, co więcej chcieć. Dobra, kochani, ja lecę poparzyć się dalej.
Trzymajcie się zdrowutko, cieplutko. Czekamy już na wiosnę, już nie mogę się doczekać, ja uwielbiam wiosnę. No i piszcie, co byście tam chcieli, żebyśmy zrobili. No i piszcie, co tam u Was słychać. Buziaki, trzymajcie się. Pamiętajcie, że do końca lutego jeszcze jest promocja i macie przy zakupie tą obieraczkę gratis. Albo drugie naczynie. Dobra, koniec gadania. Jakby co, jestem do dyspozycji. Piszcie, co zrobić, żeby mieć Thermomix. Trzymajcie się jeszcze raz, mówię, cieplutko, zdrowiutko. Pa!